Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj chciałabym poruszyć bardzo ważny temat, który jest szczególnie istotny dla młodych osób, które będą niedługo zaczynać studia, takich, które aktualnie studiują, oraz dla rodziców i bliskich takich osób. Będzie to temat otrzęsin i zagrożeń, jakie mogą się z tym wiązać. Jest to szczególnie istotne, ponieważ wydaje mi się, że wiele młodych osób nie zdaje sobie nawet sprawy z tego, jakie konsekwencje mogą mieć działania, które powszechnie są uznawane po prostu za rozrywkę. To zjawisko jest przede wszystkim powszechne w Stanach Zjednoczonych, choć nie oznacza to, że u nas w Polsce takie sytuacje nigdy się nie zdarzyły i nie zdarzą w przyszłości. Jeśli więc teraz chcielibyście poznać szczegóły tragedii Tima Piazzy, to zapraszam Was do oglądania. Timothy John Piazza urodził się 25 września 1997 roku. Od dziecka uwielbiał sport. W szkole średniej biegał i grał w piłkę nożną. Zdaniem rodziców Tim nie był typem osoby, które łatwo ulegałyby presji rówieśników. W liceum nie chodził na imprezy i nie pił alkoholu. Wolał spędzać czas na plaży z przyjaciółmi, spotykać się ze swoją dziewczyną, grać w koszykówkę, gry wideo i ćwiczyć. Chłopak był też trochę nieśmiały, ale był bardzo szczerym i lojalnym przyjacielem. W 2017 roku 19-letni Timothy był studentem drugiego roku inżynierii na Uniwersytecie Pennsylvania State University, czyli Penn State. Po studiach planował zostać protetykiem, ponieważ bardzo zależało mu na tym, żeby móc w jakiś sposób pomagać innym ludziom. W nocy 2 lutego 2017 roku o 21:07 Tim przyszedł do domu studenckiego bractwa Beta Theta Pi, gdzie odbywała się impreza. Chłopak chciał dołączyć do tego bractwa i tego dnia miał mieć miejsce rytuał inicjacji. Otrzęsiny polegały na wykonaniu zadania, którym w tym przypadku było wypicie w krótkim czasie dużej ilości alkoholu. Każdy z kandydatów musiał pić jedno po drugim wódkę, piwo i wino. Piazza pił na pusty żołądek i wcześniej zażył leki antydepresyjne, co spowodowało, że upił się bardzo szybko. O 22:40 kamery monitoringu nagrały Tima idącego w asyście innego ze studentów. Chłopak zataczał się, był zgarbiony, usiadł ciężko na kanapie i nie chciał się podnieść. Drugi z chłopaków z trudem zaprowadził go przez jadalnię i kuchnię do salonu, gdzie Piazza znów usiadł na kanapie.
W pewnym momencie 19-latek wstał i zaczął kierować się w stronę drzwi frontowych. Jednak w jego stanie mechanizm otwierania tych drzwi okazał się zbyt skomplikowany, dlatego poszedł w stronę drugich drzwi. Nie wiedział, że prowadzą one do piwnicy i gdy je otworzył i zrobił krok do przodu, spadł ze schodów i stracił przytomność. Huk usłyszał jeden z członków bractwa, Greg Rizzo, i poszedł sprawdzić, co się stało. Stanął na szczycie schodów i na dole zobaczył chłopaka leżącego twarzą w dół z nogami na schodach. Napisał wtedy na grupowym czacie dla członków bractwa, że jeden z chłopaków spadł ze schodów i kilku studentów przyszło, żeby pomóc zanieść Tima z powrotem na kanapę w salonie. Widać było, że jego ciało było wiotkie i na nagraniu można również zauważyć, że w momencie, gdy jego koszulka podwinęła się do góry, to miał na torsie ciemny siniak. Jeden z braci uniósł ramię 19-latka i gdy je opuścił, opadło bezwładnie na klatkę piersiową. Następnie inni członkowie zaczęli bić go po twarzy i uderzać pięściami. Rzucali także w niego butami, polewali go piwem i siadali po dwóch na jego drżących nogach. W końcu zostawili go w spokoju i po pewnym czasie Piazza odzyskał na chwilę przytomność i zsunął się z kanapy. Trzej bracia podnieśli go i położyli na niej z powrotem. Na nagraniu widać, jak klepali go po twarzy, żeby ustalić, czy wszystko z nim w porządku. Chłopak jednak był nieprzytomny i nie reagował. O 23:37 jeden z członków bractwa został popchnięty na kanapę, tak że wylądował całym ciałem na Timie. O 1:00 w nocy Ryan Foster obrócił Tima na bok, a Jonah Newman założył mu plecak pełen książek, żeby nie przetoczył się na plecy i nie zachłysnął wymiocinami. O 1:48 Piazza stoczył się na podłogę, a trzech braci podniosło go i rzuciło na kanapę. Jeden z nich uderzył też Tima raz mocno w brzuch otwartą dłonią. Godzinę później Cordell Davis podszedł do kanapy, na której leżał Tim i jako pierwszy wyraził zaniepokojenie stanem, w jakim znajdował się Piazza. Chciał zadzwonić pod numer alarmowy, jednak został wyśmiany przez pozostałych członków bractwa, którzy powiedzieli, że przesadza i że Tim po prostu zaliczył tak zwany zgon. Davis był jednak nieugięty, zaczął powtarzać, że muszą wezwać pomoc, ponieważ jego zdaniem Tim wyglądał wręcz potwornie. Niestety ostatecznie pomoc nie została wezwana, a Davis został popchnięty na ścianę i powiedziano mu, żeby natychmiast wyszedł. Zdaniem pozostałych sytuacja była pod kontrolą. Jednak już chwilę później Tim zaczął się trząść i wymiotować. Następnie Cordell Davis odszukał Eda Gilmartina, wiceprzewodniczącego bractwa, i powiedział mu o sytuacji. Ed odpowiedział, że przesadza i że przecież pozostali bracia studiowali kinezjologię i biologię, więc słowa Cordella nic dla niego nie znaczą w porównaniu z ich słowami.
Jonah Newman, Lars Kenyon i Edward Gilmartin ustalili na grupowym czacie, że nie pozwolą nikomu zadzwonić pod 911. Około godziny 3:30 3 lutego 2017 roku Tim próbował wstać z kanapy, a gdy tylko stanął na nogach, upadł do tyłu. Kontynuował jednak próby podniesienia się, trzymając głowę w dłoniach, jednak kończyły się wielokrotnymi upadkami na podłogę. Gdy po raz kolejny leżał na ziemi, jeden z członków bractwa podszedł do niego, potrząsnął nim i wyszedł. O 3:46 Piazza leżał zwinięty na podłodze w pozycji embrionalnej z kolanami przyciśniętymi do klatki piersiowej. 3 minuty później znajdował się w pozycji klęczącej, z łokciami opartymi o podłogę i z głową w dłoniach. O 3:54 ponownie próbował wstać, jednak upadł twarzą na podłogę. Godzinę później, gdy był w stanie utrzymać równowagę, zataczał się w kierunku holu, jednak ponownie upadł, uderzając głową o żelazną poręcz i wylądował na kamiennej posadzce, prawdopodobnie doznając poważnego urazu. Mimo tego wstał i próbował dotrzeć do frontowych drzwi, ale wpadł na nie, znów upadając na podłogę. O 5:26 rano członek bractwa znalazł Tima i zaprowadził go do innego pokoju. Jednak Tim przewrócił się na schodach, a drugi chłopak zamiast udzielić mu pomocy, przeszedł nad nim i go zostawił. Ostatecznie Timowi udało się dostać do piwnicy, gdzie kilka godzin później został znaleziony leżący za barem. Był zimny w dotyku, bardzo szybko oddychał, miał zakrwawioną twarz i półotwarte oczy. Został ponownie zaniesiony i położony na kanapie i mimo że jego stan był bardzo zły, to nadal nie wezwano pomocy. Około godziny 7 rano Tim stoczył się z kanapy i uklęknął obok niej z głową w dłoniach. Jeden ze świadków zeznał, że 19-latek wyglądał, jakby po prostu bardzo bolała go głowa. Ten sam świadek nie wezwał jednak pomocy, jedynie wyciągnął telefon, zaczął nagrywać cierpienia chłopaka, opublikował to na Snapchacie i opuścił dom bractwa. Dopiero około godziny 10 trzech studentów położyło Tima z powrotem na kanapie i dopiero wtedy zaczęli poważnie debatować, czy powinni wezwać dla niego pogotowie. Zanim jednak na miejsce przyjechała karetka, wytarli jeszcze krew z jego twarzy i próbowali go ubrać, żeby go ogrzać. Jednak kończyny 19-latka były tak sztywne, że nie byli w stanie tego zrobić. Zwlekali z wezwaniem pomocy tak długo, jak mogli. W międzyczasie wyszukiwali jeszcze w internecie informacje o zimnych kończynach u pijanej osoby, o alkoholu oraz o siniakach.
W końcu przed 11 na miejsce przybyły służby ratunkowe i zawiozły Tima do Mount Nittany Medical Center. Szybko został jednak przetransportowany helikopterem do lepiej wyposażonej placówki po tym, jak odkryto, jak rozległe są jego obrażenia. Piazza trafił na salę operacyjną, gdzie stwierdzono pękniętą śledzionę i wstrząs krwotoczny. Miał 4 litry krwi w jamie otrzewnej. Jego mózg spuchł do tego stopnia, że trzeba było usunąć część czaszki, żeby zmniejszyć ciśnienie. Obrażenia głowy obejmowały poważne złamanie czaszki u podstawy, krwotok podtwardówkowy i krwawienie do mózgu. Miał również stłuczenia i otarcia na głowie, ramionach, klatce piersiowej i nogach. Szpital skontaktował się z rodzicami Tima, którzy natychmiast przyjechali na miejsce. Lekarze nie podali przez telefon informacji na temat tego, co spotkało syna, jedynie kilkukrotnie powtarzali matce, że chłopak jest bardzo chory. Niestety chirurgom nie udało się uratować jego życia i Tim Piazza został uznany za zmarłego wczesnym rankiem 4 lutego 2017 roku. Ojciec chłopaka zapytał lekarzy, czy rokowania byłyby lepsze, gdyby syn otrzymał pomoc wcześniej, i usłyszał, że nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Dzień po śmierci 19-latka członkowie bractwa, którzy nie udzielili mu pomocy, zaczęli panikować, obawiając się konsekwencji swoich czynów. Bali się, że ich bractwo zostanie zamknięte, a na grupowym wspólnym czacie pisali, że mają nadzieję, że sprawa nie trafi do sądu. I wtedy jeden z nich napisał, że jeśli zajdzie taka potrzeba, to muszą wszyscy powiedzieć tę samą ustaloną wcześniej wersję, czyli że on znalazł Tima jako pierwszy dopiero o godzinie 10 rano. Tim był przemarznięty i wyglądał na bardzo chorego, dlatego natychmiast postanowili wezwać 911, ponieważ zdrowie i życie chłopaka było dla nich najważniejsze. 7 lutego 2017 roku w poście na Facebooku bractwo poinformowało, że Tim Piazza, student drugiego roku, który niedawno przyjął zaproszenie do ich bractwa, zmarł z powodu obrażeń odniesionych w wyniku przypadkowego upadku. Cordell Davis miał ogromne wyrzuty sumienia z powodu tego, co się stało, i postanowił nie wracać na Penn State. Z wpisów na internetowych forach dowiedział się, że członkowie bractwa uważają, że ich zdradził, rozmawiając otwarcie z policją, i że zrujnował im wszystkim życie. Policja nadała Davisowi przezwisko w związku z jego zachowaniem widocznym na nagraniach. Dobry Samarytanin.
Warto wspomnieć, że 8 lat wcześniej na tej samej uczelni doszło do podobnego incydentu. W 2009 roku student pierwszego roku, Joseph Dado, upił się na imprezie bractwa i zmarł po tym, jak spadł z betonowych schodów. Uniwersytet podpisał wtedy umowę z zewnętrzną firmą ochroniarską o nazwie St. Moritz, która miała kontrolować wszystkie imprezy bractw. W lutym 2017 roku dwóch ochroniarzy pojawiło się na imprezie zaledwie kilka minut przed tym, jak Tim spadł ze schodów, ale nie odnotowano żadnych naruszeń. Rodzice Tima byli zdeterminowani, żeby nikomu doprowadzenie do śmierci ich syna nie uszło na sucho. Sprawa stała się głośna w całym kraju i doprowadziła do jednego z największych procesów sądowych w historii Stanów Zjednoczonych. 5 lutego 2017 roku, po kompleksowym śledztwie, 18 członków bractwa postawiono w stan oskarżenia w związku ze śmiercią Tima Piazzy. Proces trwał przez całe lato. Ostatecznie najpoważniejsze z zarzutów, czyli nieumyślne spowodowanie śmierci oraz napaść kwalifikowaną, wycofano, a podczas procesu na sali sądowej oskarżeni poklepywali się po plecach i przybijali sobie piątki. Ostatecznie 14 członkom postawiono w sumie 328 zarzutów. 13 czerwca 2018 roku jeden z członków bractwa, Ryan Berg, jako jedyny przyznał się do winy. 31 lipca został skazany na 3 miesiące aresztu domowego, 27 miesięcy w zawieszeniu oraz karę grzywny. W kwietniu 2019 roku czterech oskarżonych, Luke Visser, Joseph Sala, Joshua Kurczewski i Michael Bonatucci, usłyszało wyroki. Visser został skazany na 2 do 6 miesięcy więzienia i 2 lata w zawieszeniu. Sala usłyszał wyrok od 3 do 6 miesięcy aresztu domowego i 2 lata w zawieszeniu. Kurczewski, który przyznał się do jednego z zarzutów, otrzymał karę 3 do 9 miesięcy więzienia i rok w zawieszeniu, a Bonatucci został skazany na 30 do 60 dni więzienia i rok w zawieszeniu. Wszyscy musieli również wypłacić grzywny i wykonać prace społeczne. Żaden z pozostałych członków imprezy nie usłyszał wyroku. Wszyscy zostali jednak wydaleni z uczelni i oprócz tego oskarżeniem objęto też samo bractwo Beta Theta Pi i jego oddział został zamknięty.
Warto wspomnieć też, że już jesienią 2014 roku rodzice Tima wzięli udział w spotkaniu informacyjnym na Penn State na temat bractw, ponieważ ich starszy syn Mike miał rozpoczynać swój pierwszy rok studiów i zostali wtedy poinformowani, że na tej uczelni nie odbywają się otrzęsiny. Zrozpaczeni i pogrążeni w żałobie rodzice Tima występowali w telewizji, opowiadając o synu i ostrzegając przed niebezpieczeństwem otrzęsin. Ojciec zmarłego powiedział, że jego syn był wyjątkowo inteligentny, osiągał świetne wyniki w nauce i był obiecującym sportowcem i miał przed sobą świetlaną przyszłość. Wiele osób, które Tim spotkał w czasach licealnych i studenckich, twierdziło, że był jedną z najmilszych osób, jakie przyszło im znać. 23 marca 2018 roku rodzice chłopaka wywalczyli wprowadzenie ustawy Timothy Piazza Anti-Hazing. Na jej podstawie ustalono, że jeśli otrzęsiny powodują śmierć lub uszkodzenie ciała, to może to być traktowane jako przestępstwo trzeciego stopnia, czyli skutkować wyrokiem do 7 lat pozbawienia wolności i grzywną do 150 tysięcy dolarów. Rodzice Tima do dziś biorą udział w spotkaniach dla studentów i władz uczelni, podczas których dzielą się historią swojego syna i ostrzegają przed zagrożeniami, jakie mogą nieść za sobą otrzęsiny i nieudzielenie pomocy na czas. Rodzice sądzą, że otrzęsiny powinny być całkowicie zakazane i nie powinny być częścią integracji na studiach. Uświadamiają również, że każde działanie, nawet wykonywane pod przykrywką rozrywki, którego nie zrobilibyśmy swojej najbliższej osobie, nie powinno być robione komukolwiek innemu. Warto również wspomnieć, że już 2 lata przed śmiercią Tima uczelnia Penn State znalazła się w centrum ogólnokrajowego skandalu. W 2015 roku James Vivenzo, dawny członek bractwa Kappa Delta Rho, wyjawił policji, że jego bractwo prowadziło tajną stronę na Facebooku, na której członkowie publikowali nagie zdjęcia studentek, z których niektóre były nieprzytomne lub wykorzystywane seksualnie. Powiedział też, że 2 lata wcześniej sam został poddany okrutnym otrzęsinom. Po śmierci Tima James pozwał bractwo i cały uniwersytet. Opisywał, że podczas otrzęsin był przypalany papierosami i zmuszany na siłę do picia całych wiader alkoholu zmieszanego z moczem, wymiocinami, ostrym sosem i wieloma innymi składnikami. Powiedział, że kazano mu pić mocny alkohol bez przerwy, dopóki nie wywołało to wymiotów. Uniwersytet odrzucił zarzuty, twierdząc, że chłopak nie dostarczył dokumentacji medycznej. Jedyną konsekwencją wynikającą z zeznań Vivenzo było zawieszenie działań bractwa Kappa Delta Rho na 3 lata.
Z danych wynika, że aż 80% studentów w Stanach Zjednoczonych przeszło tego rodzaju rytuał inicjacji. I dane na temat śmierci w wyniku otrzęsin sięgają aż 1838 roku i wynika z nich, że śmierć w ten sposób poniosło minimum 200 osób. Najczęstszą przyczyną zgonu jest zatrucie alkoholem. Myślę, że warto o tym mówić, ponieważ zapewne wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, jak poważne konsekwencje może mieć spożycie takiej ilości alkoholu, że nie każde nadmierne jego spożycie kończy się po prostu kacem następnego dnia, nawet jeśli chodzi o młode i całkowicie zdrowe i silne osoby. W przypadku Tima Piazzy skończyło się to śmiercią i jest niestety wiele innych bardzo podobnych przypadków, ale można także trafić na historię osób, które udało się uratować, jednak takie otrzęsiny zmieniły ich życie na zawsze. Takim przykładem jest na przykład sprawa Daniego Santulli, 19-latka, który 2 lata temu w wyniku zatrucia alkoholem doznał nieodwracalnego uszkodzenia mózgu i teraz nie jest w stanie chodzić, mówić oraz całkowicie stracił wzrok. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomoże choćby jednej osobie zrozumieć skalę tego problemu. Choć otrzęsiny w takiej formie, z tego co wiem, w Polsce zdarzają się rzadko, to jednak młode osoby oraz ich bliscy powinni być świadomi zagrożeń, jakie może nieść alkohol. Dajcie mi znać, czy interesowaliście się kiedyś tym tematem i czy zdawaliście sobie sprawę wcześniej z tego problemu. Chciałabym bardzo podziękować Wam za wysłuchanie tego odcinka do końca i jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii lub miniserii o sektach, to napiszcie to proszę w komentarzach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!